Elo, elo, trzy dwa jeden zero. Jako pierwszy uczestnik V I P przychodzę na lotnisko. Nikogo nie ma w Antalii. Jaja totalne. Pozdrowienia i serdeczności. Nawet nie wiem, z którego lotniska, z którego, e, miejsca będą odbierane bagaże, ale przecież to nie jest ważne. A to jeszcze dzisiaj takiego ciekawego wam powiem, to to, że przyleciałem sam do Antalii. Także to jest niesamowite. Ale dzisiaj wam pokażę też prawie całą swoją okazałość. Przełączę, czy się da przełączyć?
Ya aynen bak, neredeyse o şekilde rahat.
Nie, nie da się, ale wam się pokażę na chwilę. A! No więc właśnie. I tutaj mamy, tym razem przyleciałem z Katowic. Pozdrowienie serdeczności. Mówił do was Star T V elo elo trzy dwa jeden zero. A żeby było jaśniej, co ja dzisiaj piję na lotnisku? Żeby nie było, że nie piję. A, dobra, później wam pokażę. Siema.